Marzenia.
No, podoba ci się?
Wyglądasz tak po ludzku. O!
Dziękuję ci. <laughs> Chcesz się trochę pokręcić?
Jasne.
Ariel? Nie zapominaj, że za dwa dni masz klasówkę z krabiej filozofii. Hmm, dobrze, że krabia filozofia wywołuje taką radość. To nie filozofia. A! B! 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 B!
Och, Florku, nie chciałbyś żyć tam na górze? Cały dzień moglibyśmy bawić się i szukać różnych przedziwnych różności.
Hmm, szkoda czasu na takie głupie gadanie.
Sebastianie!
Na dnie oceanu mamy znacznie lepiej niż te biedne stworzenia na powierzchni. Zwłaszcza teraz, kiedy na górze szaleje straszny sztorm.
Sztorm? Muszę wypłynąć na powierzchnię. W czasie sztormu najłatwiej znaleźć różne różności i dziwne dziwności i wszystkie te cudowne ludzkie rzeczy.
Ależ ja mam długi ozór. Ariel, wracaj tutaj!
Mm, no chodź. Ariel, uciekajmy stąd!
Tam coś pływa!
Ariel!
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 Nie mogę tego dosięgnąć!
Ariel!
Ariel! Ariel!
Mam cię.
Ja!
Mm.
Ariel, co z tobą?
Och, Florku, powinieneś być w wodzie.
Ja? A ty to nie?
Gdzie Sebastian?
A...
Wybacz mi, Sebastianie.
Oj, moja skorupa! Trzeba wysłać list gończy za tą falą.
Patrzcie, to jest to coś. To nie jest takie zwykłe coś. To jest coś niespotykanego.
Ariel to jest ludzinka, która tańczy po ludzku.
Tak, coś wspaniałego.
Gorące bicze wodne, to by było coś wspaniałego.
Jeszcze zobaczysz. Będę tańczyła jak ona.
A jak chcesz się tego nauczyć, co? O, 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 o. Nie, Ariel, nie pójdę między ludzi. Koniec i kropka.
Tylko na jedną chwilkę, Sebastianie. Proszę.
Nie, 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 w ogóle nie ma o czym mówić.
O, jak chcesz. Jakiś inny krab na pewno mi pomoże.
Nie wątpię. No, inny krab? No wiesz, jestem jedynym krabem, który ci pomoże.
Dziękuję, Sebastianie.
Proszę uprzejmie. Co? No, o, znów dałem jej się podejść. Muszę do niej tak podchodzić, żeby nie dać się już nigdy podejść w taki sposób. Może się uda.
Już prawie jest w środku.
A ciągle mnie wykorzystuje. Dobrze, że ludzie się tu nie kręcą.
Dopóki nie będzie nowej szyby, zabijemy dyktą.
Bo... O nie! Wielgachny kotek! Gdzie jestem? Uff, na szczęście daleko od tego koszmarnego kota.
Widzisz ją? Tańczy dokładnie tak samo. Och, Florku, ja chcę tańczyć, tak jak ona. Ale ona tańczy na dwóch ogonach, które się kręcą i gną całkiem inaczej niż mój.
Och, Ariel, nie smuć się.
Jesteś zadowolona, Ariel? Ona o mało mnie nie zmiażdżyła. Ariel, co się stało?
Ja nie mam dwóch ogonów.
O, to wszystko? <laughs> Dwóch ogonów? Ariel?
Hmm.
Czy teraz już rozumiesz? Tutaj jest twoje miejsce. Tam na górze nie czeka cię nic oprócz rozczarowania.
Och, Sebastianie. Tak bardzo chcę, żeby to, co jest snem, mogło zdarzyć się, spełnić już dziś. Być przez chwilę tancerką, zwiewną i lekką, piruetem zakręcić się i móc tańcem oszaleć, bo to właśnie jest balet. Mogłabym tańczyć przez noc i dzień i zapomnieć, zapomnieć się. Ja tańczyć dziś chcę, tańczyć coś każe mi. Tańczyć chcę, by mogło spełnić się to, co się śni. Muzyką żyć, na jawie śnić. Chcieć tego, co tak niemożliwe wydaje się. Tańczyć więc chcę, tak bardzo chcę. Witajcie.
Nie przerywaj, to piękny widok.
Dziękuję. Hm. Jestem Ariel.
A ja Gabriela. Nie słyszę, używam języka migowego. To jest Oli, <laughs> czyli ja. Jestem jej tłumaczem i przyjacielem. Mm.
Jestem Florek.
A ja wielki Sebastian, być może już słyszałaś o mnie.
Co to jest?
Hmm, to ludzka rzecz. Pochodzi z lądu. Chciałabym tak tańczyć, ale nie mam dwóch ogonów. Ty pewnie mnie nie rozumiesz. Oni też nie rozumieją.
No bo to jest niedorzeczność.
To jest bardzo piękne marzenie.
Tak sądzisz?
Tak sądzisz?
Tak sądzisz?
O tak! Taniec to wolność. Jest sposób, żebyś miała dwa ogony. Ale trzeba przepłynąć przez kanion krwiożerczych krabów.
My się ich nie boimy.
Wiesz, że to my oznacza ciebie i mnie.
Stara legenda głosi, że jeśli poprosisz o rozgwiazdę, ona spełni twoje marzenia.
Co? Że też wcześniej o tym nie wiedziałem. Zaraz znajdę jakąś rozgwiazdę. Chodź no tu. Chciałbym być bardzo duży. Bardzo duży. Naprawdę bardzo duży!
Nie, nie. To nie jest takie proste, Florku. Musisz poprosić magiczną rozgwiazdę z groty rozgwiazd, kiedy zachodzące słońce rozświetla cały ocean. Lecz po drodze leży bezrybi bór i jaskinia strachu i kanion krwiożerczych krabów.
No i to wszystko
Tam właśnie płyniemy.
to szerokiej drogi.
Ja też o czymś marzę. Chciałabym śpiewać tak jak ty.
Życzę ci tego z całego serca.
Chodźcie, w drogę!
Ja też marzę, żeby im ktoś przemówił do rozsądku. Ja. Kiedyś Ariel ukryła w swoim pokoju ogromnego wieloryba, większego niż pałac.
Ha, to jeszcze nic. Kiedyś Gabriela była na dnie bezdennej głębiny.
Ach tak, a kiedyś rozległo się... I Ariel sama popłynęła zobaczyć, co to takiego.
Więc ten gest oznacza żółwia, ten rybę, a ten <laughs> kraba. <laughs>
Jest najładniejszy.
To już tu. Bezrybi bór.
Ja się nie boję. A ty?
Nie, lubię przygody.
Tylko mi nie mów, że to właśnie tam.
To właśnie tam.
Prosiłem cię, żebyś mi nie mówił. A, a właściwie to ją o to prosiłem.
Spokojnie, to tylko wielki węgorz. Tu wszystkie ryby są takie wielkie.
Widzę, a miało być bezrybie.
Oto jaskinia strachu. Ta nazwa ma pewnie tylko odstraszyć gości. Prawda, Sebastianie? E, Sebastianie!
A, ratunku! Złapały mnie!
Sebastianie, jeśli się boisz, ty i Florek możecie tu zostać.
Jak chcesz, zostanę.
A ja nie. Ja płynę z tobą.
Kanion krwiożerczych krabów.
Żółw? Niebezpieczny żółw. Szybko! Jesteśmy już blisko. Wkrótce będę mogła tańczyć, a ty będziesz mogła śpiewać.
Mówię wam, trzeba im te tańce i śpiewy wybić z głowy tu i teraz. Ariel, to pomysł tak głupi jak widok kraba w kąpielówkach. No, Florek, bez takich.
Gabrielo!
Ona cię nie słyszy.
Uważaj za tobą! Puśćcie mnie! Zostawcie mnie! Puśćcie mnie!
Sebastianie, zrób coś!
Nie, czy my się nie znamy? No tak, jesteśmy spokrewnieni. <laughs> No, to jasne. Byłeś kiedyś na Jamajce? Moja mama jest z domu Krabek. Urodziłem się niedaleko Jamajki. To jest wyspa, mówię ci. Znasz Szkraba? Mojego siostrzeńca? Też jest bardzo wyrośnięty jak na swój wiek. Uspływamy stąd.
To tutaj. Czas wypowiedzieć życzenie.
To ja też o coś poproszę.
Ja też!
Słusznie.
Chcę być bardzo duży!
A ja bardzo silny.
O, a ja bardzo chcę być e, krabem roku przez pięć kolejnych lat. <laughs>
Witajcie, marzyciele. To właśnie ja jestem magiczną rozgwiazdą. Odnaleźliście mnie mimo wielu niebezpieczeństw.
Nawet nie masz pojęcia, jak wielu...
Na drodze do spełnienia marzeń trzeba pokonać przeróżne przeszkody.
Tak, i to gigantyczne prze...
Najpierw spełnię życzenia tych dwóch syren.
Z całego serca pragnę śpiewać.
Chciałabym mieć dwa ogony, żeby tańczyć. Nie.
No i nie spełnił.
O, wybaczcie, ja naprawdę chciałbym spełniać marzenia, ale jakoś mi to nie idzie. A potem wszyscy są na mnie źli. Wy też jesteście na mnie źli.
Ha! A jak ci się wydaje? Zasłużyłeś na porządne manto.
Nie chcę płakać, ale jestem bardzo smutna. Śpiewem chciałam wyrażać swoje uczucia. Radość, smutek, miłość.
Bardzo pięknie to wszystko wyrażasz językiem migowym.
Dziękuję, Ariel. Wszystko mówię rękami. I umiem tańczyć.
Racja, nie trzeba nam czarów. Same spełnimy nasze marzenia. Czasem warto posłuchać, co nam mówi do ucha ta muzyka, którą każdy w sobie ma. Wszyscy mają życzenia, wiele snów do spełnienia. Masz je ty, mam je także i ja. Lecz nie warto się martwić, jeśli tak zdarzy się, że się jawa nie zamieni w sen. Wtedy trzeba pamiętać, by polubić się takim, jakim się jest. Piosenką żyj, napisz sama jej tekst, a ja od dziś znów będę śnić o tym, że mogę tańczyć i w tańcu uśmiecham się. Ty śpiewać chcesz, ja tańczyć chcę, to zdarzy się w cudownym śnie. Tak zdarzy się w cudownym śnie.